Jakim cudem nie mam bana?
Ten pies, wiesz? Ten pies.
Jakim cudem nie mam na Twitchu bana? Nie wiem! Wjeżdża młody Sigma! Administracja Twitcha! Szczeście się! Siemano, kur... Co jest kur... Będziemy grać w Red Dead Redemption Roleplay z kur... Wiele! To jest Samir. To jest Samir, Samir Dziki Zachód. Siema co u was słychać? Będzie streaming. Stream z Red Dead Redemption Roleplay i będę chodził i mówił tak.
Siema, siema, witam, o witam kurwę rzeźnika.
Nie no, słuchajcie, ogólnie jest taki serwer Lucky Valley, nie? Na Red Deadzie. Ten serwer teraz ma drugi sezon. Nie dostaję nic za tą reklamę. Miałem na tym serwerze 10 banów, kurwa. Miałem 10 banów na tym serwerze, bo kurwa chodziłem i śpiewałem skibidi dab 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 jep jep, skibidi dab dab pim pim, skibidi dab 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 jep jep, skibidi dab dab pim pim. Nie zrobiłem tego teraz w grze jak coś. Więc miałem banów na tym serwerze. Teraz nie mam bana. Umówiłem, jest ze mną Kuqe, jest ze mną Kuqe i mój ziomek Pisuar 2115. <laughs> Nie, i nasz ziomek Wiktor, Kingpin, będzie grał z nami. Tylko teraz tak, zrespiłem się bez brwi. Jak odnieść się do gościa, co na Twitterze, że odpisuje ludziom bedoes 2115 pana ksywka? Ej, widziałem tego gościa, co odpisuje na Twitterze ludziom, że wszystkim, że 215 pana ksywka. Szacun, bro. Jak się spotkamy, masz takiego szlurpa, takiego... O, poczekaj.
Witaj, bracie. Witaj, bracie.
Dusty?
Tak, tylko muszę iść na chwilę do fryzjera, muszę zajrzeć, wiesz?
Dusty?
No tak, słyszysz mnie?
A dobra, poczekaj, może mnie nie słychać. Może faktycznie mnie nie słyszy. Słuchawki. No jak, k***a? Streaming mic do
No, halo, słyszysz mnie? Bo miałem ten problemy, wiesz, z gardłem, suko. Halo, suko.
<clears throat> Dusty?
No suko!
Dusty?
Słyszysz mnie teraz?
Chcecie erotic RP tutaj? Na tym Red Deadzie? Ja wam postreamuję coś z pisicielą.
No, słyszysz mnie, bracie?
Tak.
O, bracie!
Wszystko w porządku, Dusty.
Dobra, dobra, suko, idę tylko do fryzjera, zaraz przyjdę.
Dobrze.
Gdzie jest Marszal?
Dobre pytanie, wiesz?
No ale to przed chwilą tutaj nie był.
Dobra, słuchajcie, tylko wam opowiem, co my gramy. Gramy coś takiego, że jesteśmy jakby... Jesteśmy tak jak Texas Rangers byli, nie? Tylko że Texas Rangers to byli trochę wcześniej niż tutaj na serwerze są wydarzenia, więc... Kto mi tu kur...
Dzień dobry.
Więc my gramy coś takiego, co się nazywa Regulators. Coś takiego trochę jak łowcy nagród, że Bounty Hunters, że będziemy łapać przestępców, łapać wszystkich Jakby stoimy po stronie cywili, po stronie ludzi, nie? Że po prostu będziemy łapać przestępców, dostarczać ich szeryfom i tak dalej, i tak dalej, ale my nie będziemy do końca działać w 100% zgodnie z prawem. Że będziemy po prostu mieć swoje metody.
Piękne wdzianko.
Dziękuję.
Proszę.
Wybaczy pan, ale muszę iść.
Tak, oczywiście.
Najnormalniejsza rozmowa u fryzjera, na Bartodziejach, mordki. No patrzcie, bo nie mam brwi, wiecie, o co chodzi? Muszę sobie brwi zrobić. Mordki! U mnie na Instagramie głosowanie na brwi do postaci. Mordki, u mnie na IG. Ogarniamy brwi, ale ten wers kosztował wiele.
Proszę pana, ja nie umiem po niememu.
Gdzie jest do k***y moje kapelusz?
Jak się czujesz, wszystko w porządku?
Czuję się dobrze, czuję się dobrze, czuję się dobrze, bardzo dobrze się czuję, wiesz, jak się czuję?
Nasty. No.
Że mam ochotę cię rozebrać wzrokiem.
Dosyć regularnie się czujesz, można by rzec.
Czemu jestem gruby? Co to za pytanie, k***a? Co to za pytanie? Patrzcie, mam szklankę od mojej narzeczonej z napisem I love you. I teraz uważajcie.
Infekcję dostałem, wiesz?
Moja narzeczona wróciła teraz do domu, Roxana. Nie mogę krzyczeć za bardzo, za dużo, żeby nie było tak jak ten. Nie, pokazywałem jej z bandurą ten i bardzo było jej przykro.
Co mówisz, bro? Wybacz mi, rozmarzyłem się, wiesz?
Mówię, że dostałem infekcję po ostatnim.
Po czym dostałeś infekcji?
Po ostatnim.
Ej, kurwa, co do tamtego, nie? To ja miałem takiego kaca moralnego, bo sobie mówię, kurwa, graliśmy w tą Fifę i tam jacyś ludzie pisali na TikToku potem, no kurwa, bedoes jak pocisnął bandurze, bedoes jak pocisnął temu, ja sobie mówię, ja pierdolę, kurwa. Ja nie pocisnąłem, kurwa, bandurze ani temu Netrodalowi, ani temu Arquelowi, kurwa, żeby im pocisnąć, żeby im sprawić przykrość, tylko żeby wygrać z nimi w Fifę. I mi się udało rozjebać, kurwa, bandurę,
O.
co wydał 30 tysięcy skład do Fify. Misja się powiodła.
Widziałeś te kształty? Widziałeś je?
To moja postać jak coś, nie? To jest RP totalnie, to.
Widziałeś te kształty? Widziałeś jej chyba stopy było je widać troszkę, czy nie?
Troszkę widziałem, troszkę się przypatrywałem, to troszkę widziałem jej stopy. I stopy to były naprawdę boskie, te jej stopy.
Graczy jest 128 teraz na serwerze, także zaraz zaczynamy grać.
Jakie stopy? Ja chyba aż tu poczułem jej smroda, wiesz?
Ja bym jej wylizał smroda, bym jej wylizał.
RP, to tylko RP.
Całego smroda bym wylizał jej. Ja bym się podniesł i bym jej smroda wylizał.
Smroda byś wylizał.
Jakim cudem nie mam bana?
Ten pies, wiesz? Ten pies.
Jakim cudem nie mam na Twitchu bana? Nie wiem! Myślałem, że odpalę dzisiaj streama, będę miał jakiegoś shadowbana, będzie k***a 50 osób, a to k***a wjeżdża młody Sigma! Młody Sigma wjeżdża, k***a! Ej! Wjeżdża młody Sigma, k***a! Sigma! Administracja Twitcha! Strzeżcie się!
Ale ten wers kosztował wiele! Co? No przepraszam.
Wszystko dobrze, bro?
Przepraszam! Słuchajcie, moim zdaniem to jest najlepsza zwrotka polskiego rapu, jaka wyszła w tym roku. Przysięgam. Słuchajcie, to jest jakiś to, co nawinął Denis tutaj, to jest jakiś Słuchajcie, ten klip, jak on tam wchodzi i na tym klipie leżą te typy jebane i on tak, trzeba r***ać kilku typów. Nie no, to jest najlepsza zwrotka polskiego rapu, jaka wyszła w tym roku. Przysięgam, przysięgam.
Trzeba robić kilku typów. Mięśnie bardzo szybko rosną od kilku zastrzyków. Bez kitu.
Co?
Pójdę do biura szeryfa i
Kiedy będzie k***a Marshall?
powiem ci tak. Wyobraź sobie kolejkę, nie? Sklep ma kolejkę.
No i co?
5 osób przed nim i dwie mają duże siatki z zakupami.
<laughs> Dobrze. Dobrze, no to możemy się przejść, możemy kupić broń, możemy coś już tutaj zacząć.
To jest soundtrack do streamka, jak coś tylko.
Hapsy to mi robi ta twoja, hapsy to mi robi twoja, wiesz. Ale zdejmę je.
Bandura.
Na mieście hardcore.
No tam jechał przed nami, jedzie na ośle.
Ja nie widziałem go.
Dobrze.
No nie widzę go.
Czy to był Paris? Czy to był Paris? Platynow? Paris z platynową płytą? PSG Monster! PSG Monster! Ej, ja mam zdjęcie z Parisem. Mam zdjęcie z Parisem, jak byłem chudy w chuj. Gdzie to zdjęcie? Bedoesku znowu się spotykamy? Słuchaj, po pierwsze dziękuję ci za donata, po drugie nie pisz mi takich tekstów, bo będziesz miał tak obciągnięte, że się to w głowie nie mieści. Przysięgam, miałem... Czy Bedi na Twitchu? Ziomek przychodzi, ziomek przychodzi! Jazzy 312 i mówi tak: Bedi na Twitchu? Bedi na Twitchu? Tam kurwa, że grubas to już 14 dram od po kolei. Bedi na Twitchu? Nie kurwa, chyba mordko nie wiesz, o co kurwa chodzi, więc pozwól, że ci kurwa wytłumaczę.
Trzeba jebać kilku typów. Mięśnie bardzo szybko rosną od kilku zastrzyków.
Ty, to ty jesteś kurwa ten z pociętą mordą? Kurwa, czajcie, że do chuja. Ja tu siedzę kurwa, taki spocony jak kurwa Rafatus w Prime, do chuja, nie? Siedzę tu jak Rafatus w Prime, kurwa. Rafatus, Rafonix w Prime, kurwa.
O, idę kupić rewolwer.
Jak kurwa, bez jaj. Rewolwery, rewolwer Cattleman. Cattleman! Cattleman! To się pisze Cattleman. C-A-T-T-L-E-M-A-N. Cattleman. Revolver Cattleman. Hej parówko, nie odzywaj się, bo ci obciągniemy. Kurwa mać! Od zastrzyków też się szybko grubnie. No, nie wiem od jakich synu. Chciałbym takie, od których się chudnie, wiesz. Lubię, jak tańczysz na stoliku, wiesz? Lubię, jak szpanujesz ilością plastyku. Po co robisz content na siłę, za bardzo to widać. Słuchaj, śmieciu, nie wiem, czy jesteś tutaj nowy, czy sobie robisz jaja.
Ale ja sobie po prostu przyszedłem tutaj popykać w gierki. To, że puściłem dwa razy bandę i cztery razy Samir NDA, to nie znaczy, że robię content na siłę, bo ja nic nie robię na siłę, bo ja tego streama odpalam dla beki. Mam nie mam żadnych współprac na tym streamie. Ten Twitch, mnie to wszystko, nie mam tu partnera, jestem obsrywany regularnie na tym Twitchu, więc naprawdę uwierz mi, nie robię tego dla contentu, bo jak chcę zrobić content, to se odpalam TikToka albo jakieś inne głupstwo i tam se nagrywam śmieszne filmiki. Ja tutaj chcę po prostu se pograć w gierkę, czaisz? On znowu przytył? Co k***a przytył? Jak ty to widzisz, stary? Widać tylko ryj, widać tylko mój ryj, nie? To co ty czy ja przytyłem, czy nie? Jak ty to widzisz? Jak mam brodę, widzisz pół ryja.
Witam, witam!
No i czemu ja nikogo nie widzę? Witam. No jak ja nikogo nie widzę, no. Ja p***e. To. Wchodzę jeszcze raz do tej gry, się coś p***doli w tej grze. To chyba Łukasz był, nie? Tylko że teraz będę znowu w jakiejś kolejce. Dobra, no to FIFA. Odpalamy FIFA. Nie no. Na razie chcę chwilę sobie pograć. Może gdzieś tam na koniec ogarniemy. Mam procesor, co mi tekstur nie ładuje? No wiadomo. Życzę ci takiego komputera, życzę ci takiego komputera, wiesz? Szczerze. Ty śmiejesz się z mojego procesora, a ja życzę ci takiego komputera. Życzę ci, żebyś miał taki komputer, sprzedał go i kupił sobie i swojej mamie samochód. Wiesz? Za ten komputer, wiesz? Możesz kupić mini Countrymana. Dla siebie i dla mamy. Czemu jestem taki niemiły do widzów? Ja nie jestem niemiły do widzów, jestem miły do widzów. Tak naprawdę jak ktoś pisze coś miłego, to jestem miły, ale co? Ale to jest co tutaj? Że ktoś ma przychodzić mnie wyzywać, a ja mam być dla niego miły? To nie jest roast Bedoesa, tylko to jest Twitch, Red Dead Redemption 2 RPlay, Roleplay, Kuksona Kumpel, kuqe2115, taki mały ja i mam to w chuju. Czemu na ekranie nie ma gry, tylko gruby chłop? Bo... Ciężkie pytanie. Czy organizujemy konkurs na najgorszą fryzurę? Stary, ja mam długie włosy, mam po prostu długie włosy. Jaka to jest najgorsza fryzura? Mam taką fryzurę jak prawdopodobnie twoja matka. Po prostu mam długie swoje włosy. No, nie słuchałem żadnej nutki twojej. Jestem tu, masz spoko energię i dobry humor. Bardzo mi miło, stary. Tylko że tutaj, stary, to jest, wiesz, to ja sobie tutaj siedzę taką. Mam wolny wieczór, odpalam sobie streama i tak dalej, nie? No muzyka to jest moje życie, muzyka to jest to, co robię, więc jeśli chcesz, sprawdź moją muzykę, na pewno znajdziesz w niej też odwzorowanie tego, jaki jestem. To jest właśnie ten wieczny hustler, nie? 2 miliony na Spotify, ziomek do ziomka mówię, sprawdź moją muzykę, sprawdź. Bo na pewno nie pożałujesz, a jak pożałujesz, no to mam nadzieję, że wrócisz z jakąś konstruktywną krytyką. Ty jestem jakiś disco-polowiec? Słuchaj, jaki disco-polowiec, co ty p***isz, k***ciu, no. Stary, ja rapuję z 8 lat w moim streamie. Jaki disco-polowiec? Umówmy się, ja nie mam nic do artystów disco polo, każdy sobie robi swoje, oni zarabiają w kasy.
I to jest bardzo ważne, bo gdybym chciał iść w stronę disco polo, to bym poszedł. Gdybym chciał iść w stronę robienia 40 Eldorado, to bym poszedł. Ale wracając, gdybym chciał iść w stronę robienia hitów typu Eldorado, typu coś tam, coś tam, co robiłem wcześniej i znowu skraszował ten serwer, to bym poszedł, to bym po prostu poszedł, wiesz? Ale nie, bo właśnie robię inne rzeczy, robię rzeczy, które są zgodne ze mną i które nie zawsze przynoszą największą ilość pieniędzy, ale za to takie, które są zgodne ze mną i z tym, co ja czuję. I jeśli ty nazywasz mnie discopolowcem, bo mam parę hitów wielomilionowych, to jesteś tępy, k***a, to jesteś zjebany, k***a, albo jesteś prowokatorem, nie ma innej możliwości. Gdyby chodziło mi tu o to, żeby zarabiać k***a, nie wiadomo jaki hajs, to bym brał k***a, najgorsze reklamy największego gówna, k***a. Bym nie patrzył na to, co reklamuję, bym kurwa nagrywał kawałki kurwa, tylko po to, żeby miały wyświetlenia i robiłbym w ogóle zupełnie coś innego niż robię, a na pewno już kurwa, założyłbym wytwórnię muzycznej dla moich przyjaciół, żeby ich wydawać, żeby oni mogli wydawać. Więc z całym szacunkiem do discopolowców, 8 lat temu podpisałem pierwszy kontrakt w SBM. 8 lat temu. Więc co ty mi kurwa pierdolisz? Ja jestem jebanym hustlerem, kurwa. Jestem gościem, który kurwa kolorował włosy, jak wszyscy za to jebali, co nosił warkoczyki, jak wszyscy za to jebali, co kurwa robił zawsze swoje i nigdy nie robił tego, kurwa, co było akurat popularne. I wiem, że są fani tego, co jest popularne i moi fani, i ja zawsze robiłem dla moich fanów. A ci fani, którzy są fanami tego, co są popularne, czasami przychodzili sprawdzić moją muzykę i na przykład znają 3 moje kawałki. Ale ja robię wszystko dla moich fanów, a nie kurwa dla hajsu i tak dalej, i tak dalej. Hajs to jest zawsze skutek uboczny, zawsze. Bo jak zaczynałem rapować, to w ogóle o tym nie myślałem. Ty skurwysynu.
No a to co, pierwszy dzień serwera? Pierwszy dzień.
No pierwszy dzień tego drugiego tego.
Pierwszy, no. Pierwszy dzień drugiej edycji.
Ej, czaty! Nie no, nie piszcie Kukiego, nie no! Nie no, nie piszcie takich rzeczy, czaty, nie no, nie no.
Teraz tak, jak chcesz być cool, to piszesz tak. Snajku z Si, Snajku PPW musisz pisać.
Ernie napisał, że Snake'u nawet tu się doczepił. Classic.
<laughs> No, zajebiście. Fajnie, że są widzowie z TikToka.
<laughs> Pizda na streamie, będzie ban? Nie będzie bana,
Jaki kurwa ban? Zaraz ty masz bana.
<laughs> I zbanował go, faktycznie.
Farmaxa jest w porządku. No.
Co? Co?
<laughs>
Sperma Xayoo jest w porządku?
Ja
Stary, nie wiem, jak będziesz potem się tłumaczył, że to jest wyjęte z kontekstu, ale nie jest. Jak coś tutaj widzisz, jak ty coś tutaj widzisz, jak to
Pierdolę. Normalnie, no.
Też widzę normalnie.
Słona czy, ja widzę tylko tak, słona czy słodka, sperma, matkę Wiktora, sperma, sperma smak ananas, tylko to widzę.
Sperma, sperma, smak ananas.
Mnie to tak, opinia o Breiviku? Ej, jaka opinia o Breiviku? Jaka opinia o Breiviku, mordki?
Mordko, co sądzisz o Hitlerze? Za przeproszeniem. Pozdrawiam.
Wiecie, o co chodzi, że no, co można o tym sądzić, nie?
Putin bardziej Sigma czy Stinky Cheese dla was?
Będziesz robił jakiś tatuaż jeszcze? Nie, już chyba odpuszczam.
Mogę poszukać jeszcze kogoś do gierki, żeby była piątka.
Ej, dałby radę nieuczesaną. Nieuczesaną mi Kasik, to będzie pięciu nas akurat.
Napiszę do Awme.
Mordka.
Ona jest w gierce.
Napisz do nieuczesanej.
Mordka, proszę, napisz do nieuczesanej.
Napisz, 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 proszę.
Do nieuczesanej i do Kasik, to będzie nas akurat pięciu, proszę.
No, proszę, napisz do niej, bo zaraz Borys straci przytomność przed komputerem.
Proszę, Nie, nieuczesanej, widzieliście szoty ze stopami?
Zapytam Kasi.
Widzieliście? Możecie podrzucić te szoty?
Wiem, co rano będzie na TikToku, stale, nie?
Wiecie, co bym chciał? Chciałbym robić dubbing do Shreka teraz nowego i chciałbym osła grać w Shreku.
O
No co k***a? Słuchajcie, tą zwrotkę nagrałem w ogóle, tą zwrotkę do Okiego to nagrałem, jak mój dziadek był w szpitalu i w ogóle ja nie chciałem już nic wtedy nagrywać. Tą zwrotkę do Certified Lover. Napisał do mnie Oki w ten dzień. Znaczy to było tak, jak mój dziadek był w szpitalu, on tam, mój dziadek odszedł w miesiąc, nie? Jakby miesiąc to trwało, odkąd była diagnoza i się źle poczuł do tego, jak umarł, nie? Więc tak, no i przez ten miesiąc to no na pewno ostatnie, co chciałem, to nagrywać, ale napisał Oki, że jest w Warszawie, pojechałem do niego i napisałem tą zwrotkę tak naprawdę trochę w drodze tam, trochę już w studio. Nagrałem ją i to dużo mi to też pomogło, bo tak trochę dało mi takie poczucie rzeczywistości, zrobienie tego i cieszę się z tego kawałka. No, szkoda, że nie ma klipu do tego kawałka, fajny by na pewno był, ale ja też nie byłem w jakimś nastroju pewnie na klipy, ale było super i Oki naprawdę, jest mało takich raperów, którzy są real, nie? Bo znam takich raperów, co mnie followują i mi lajkują wszystkie posty, a na przykład wiem, co o mnie mówią, śmieją się ze mnie gdzieś tam zakulisowo i tak dalej, a mam wrażenie takie, że Oki jest takim gościem, że gdzieś się z kimś widzi, to mówi, że jestem w porządku, nawet jeśli ja się nie dowiem, że jest, że tak powiedział, więc bardzo szanuję Okiego. Jaką mam cipeczkę? Widzę, że polecieliśmy klasyczkiem. Oj Kasik, to jest Kasik, to jest Kasik, to jest Kasik.
Czemu takie pytanie zadałeś?
Cześć, cześć.
Tak, pytam, luźne pytanko zadaję. Śmiało, Rys.
Ej, słuchajcie chłopaki, to jest prawdziwa Kasix? Czy to ktoś sobie zmienił nick, co robi jaja teraz to nie?
Prawdziwa, prawdziwa. Realna.
Kasix, siemka, siemka.
Kasik Real.
Siemka Kasix. <laughs> Kasix, yo, tu Bedo, Bedoes.
Cześć!
1 200 000, wiesz, na IG, jak coś.
Wiem, mamy fita razem.
No właśnie.
No.
Co tam? Co u ciebie?
A szukam nam piątego do gry.
Piątej, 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 nie?
Ta, ale widziałem, że tam Natana z Gorzyka pytasz. Wiesz co, Natan z Gorzyk nie może.
Kasix.
Piątej, tak. A nieuczesana taka streamerka, znasz?
Dobra, piszę do Awme.
A streamuje Karolina?
Ona ma...
Nieuczesana.
Karolina?
No.
Karolina, znacie się tak już ten po imieniu?
Nie.
Ona ma te szoty, wiesz o tym, nie? Że ona ma te szoty.
Nie polecę klasyczkiem do Kasix. Ja bardzo lubię Kasix.
A jaki jest klasyczek?
Jaką masz cipeczkę? Takie pytanko luźne.
A, to ja zbanowałam jednego gościa za to.
Ja napisałem do nieuczesanej, ale mamy zablokowanego.
Serio?
Tak, wiesz, bo kiedyś coś tam. No wczoraj, wiesz, pisałem do niej wieczorem. Druga w nocy itp. Druga w nocy itp. jej wysłałem, wiesz?
Mogę
Znaczy,
O.
zaprosić wpadkę.
ja mogę napisać do nieuczesanej jeszcze na snapie.
Dobra, mam piątą.
No i kurwa, zajebiście.
Kogo, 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 kogo?
Wpadka, taka dziewczyna.
Wpadkę.
Wpadka?
Mhm.
Mhm.
<laughs> Brzmi nieźle, co nie? Co nie?
Dzisiaj się nie zdarzy akurat.
Ale ona jest bardzo miła i jest taka...
A to jak jest miła, to dlaczego wystawiła cały five stack dla jednej gierki z Bedim?
No bo ja ją poprosiłam, bo mnie lubi.
Aha, czyli to nie ma nic wspólnego z tym, że ma 1 200 000 na IG, tak?
Wpadka. Ej, a ona ma wpadka nick? Taki serio ma?
Tak.
Jezus.
Tak.
Nie no, dzisiaj to jest jakiś. Czuję się, jakbym miał urodziny.
Proszę, nie znęcaj się nad nią, ona jest taka
No nie będę.
No pewnie ma na imię Patrycja albo coś takiego, no.
miła.
Dobra, dawajcie ją. A ile lat, ile lat?
Się Valorant pobiera.
Ile lat, ile lat?
A nie pamiętam, ile ma lat.
Ile lat?
Nie pamiętam!
Ale co ja powiem, Konop nagra filmik, że nie pamiętam?
28 chyba ma.
Ona jest taka stara?
Uff.
Dobra, luz może być.
Hejka, witam serdecznie, cześć, jestem Patrycja, mam 28 lat, prawie 29.
To jesteś 2 lata starsza,
Jezu.
O!
prawie 3 ode mnie, witam.
Jezu, masakra.
No, <laughs> słyszałam, że są pytania na ten temat.
Ile na IG masz?
Co to znaczy? Lat? Tyle samo.
Nie, ile na IG obserwatorów, wiesz?
<laughs> Co? Czemu ty mnie o to pytasz?
Ja mam 1 200 000 jak coś, nie?
To jest jakiś mem.
Nie, nie, ja tylko mówię, w razie czego.
A, dużo masz.
1 1 200 000, 1 200 000, 1 200 000.
No. Fajnie, fajnie, fajnie.
Nie, to nie jest dużo, to nie jest dużo, wiesz? Bo mi konto zbanowali, wiesz? To nie jest dużo.
Zbanowali ci konto, bo kupowałeś followy, tak?
Ta, bo miałem 10. Nie, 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 miałem 10 milionów, wiesz?
Kupowałeś followy po prostu.
Nie, on się Barek zna po prostu z Cristiano i tak dalej.
Nie, nie.
Nie wiem, czy ci coś mówi, taki piłkarz Cristiano.
Na story wrzuciłem przez przypadek, na story wrzuciłem przez przypadek, wiesz coś?
Coś małego. Ej, Kasia, ja ci mam w ogóle w znajomych?
Może. A czaty, jak ktoś wyjdzie, to musi wysyłać mi gift suba dla Mamona od Boxstopa. No wracam.
Ja jestem atencjuszką, nie? Ja zawsze mam stary tak, że pod publiczkę mi się zajebiście leci, a potem chodzę do osoby z Discorda i sobie myślę, kurwa, ale jestem śmieciem, nie?
No. Siema MC Ko.
Co ja ale jestem śmieciem, co ja sobie myślę teraz?
No, powiem tak, no. Dobrze, że chociaż masz refleksję, no.
Właśnie zastanawiam się, czy trzymać tego streama, czy nie, bo możliwe, że nam o 6 rano wjadą na chatę.
Nie, no, nie, nikt nie wiedział o 6 rano, nikt nie wiedział o 6 rano.
Na pewno, bro.
No, na 100%, nie będziemy nic takiego gadać.
A nie będziesz gadał o...
Nie, nie będę o tym gadał. O tych naszych interesach nie będę gadał. O tym naszym przemyśle filmowym nic nie będę gadał.
A o Tusku?
Też nie, ja nie popieram zapachów itp. Napiszę 1, 2, 3.
Ej! Ej, słuchaj, Ostro w Cipce 1 napisał ojciec mnie rucha pomocy, stary. Ten nick i to, co on napisał, to wygląda jak z czaterii.
Bez kitu, bez kitu, ja chcę roleplayować to. Lizałem stopy twojej mamie, słuchaj, ja bym twojej tak wylizał, żeby to do mnie zaczęła mówić synku, maciarzu, rozumiesz? A po drugie, niech napisze 1, 2, 3, każdy, kto lizał stopy.
1, 2, 3.
Koka, Koka, dobra, Koka, ty mi się przywiesz któryś raz, to ciebie zapytam. A ty mógłbyś wylizać dupę, byś mógł? Napisz tak albo nie.
A ty robisz jakąś rekrutację?
Tak, robię rekrutację do ludzi.
Nie. Czekaj, ile kasy miesięcznie to udane życie, a ile porażka?
Potem sprawę, to jest przejebane.
Stary, każda kasa miesięcznie to udane życie. Nie ma czegoś takiego jak porażka. Jeśli haslujesz, to kurwa, stary, no prędzej czy później będzie git, no. Rozumiesz, że czasami kurwa.
Jesteś na jakimś etapie po prostu, jesteś na jakimś etapie.
Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Wiadomo, że nie można też tak w jednym miejscu stać całe życie, jakaś stagnacja, że robisz tą samą robotę całe życie, która ci nie sprawia przyjemności, ale kurwa, stary, dopóki robisz, dopóty kurwa, stary, zawsze jesteś wygrany, nie?
Ja mam tą samą przykrą przypadłość. Ja w wieku od 1 do 16 100 razy googlowałem mikropenis.
Tylko nie wdawaj się za bardzo. Nie wdawaj się za bardzo w szczegóły, proszę cię.
Googlowałem mikropenisa i słuchajcie, case jest taki. Ogólnie te fiuty z porno to są przerośnięte, nie? Ja jak wpisuję small dick porn, to i tak mam mniejszego, nie?
Ale może być też tak, że on po prostu ma spoko sprzęt, ale chuchał, no.
To po pierwsze.
I często tak jest, że typy im mają większego kutasa, tym mniej się starają w łóżku, nie?
Tak, ale chodzi o to...
Bo
Chodzi o empatię, w seksie chodzi o empatię. Musicie obserwować swoją partnerkę, jak reaguje na różne rzeczy. Nie bójcie się eksperymentować, nie bójcie się kurwa radzić w seksie, nie bójcie się gadać o seksie otwarcie. Po prostu progresujcie, no seks to jest grind, tak jak wszystko inne.
dokładnie, trzeba gadać w seksie.
Ja bardzo dobrze robię palcówkę.
Słuchajcie, musicie jedną rzecz o mnie wiedzieć.
Ja bardzo dobrze robię palcówkę.
Musicie jedną rzecz o mnie wiedzieć, musicie jedną rzecz o mnie wiedzieć, kochani, słuchajcie. Widzicie, jak moja narzeczona wygląda, tak? Moja narzeczona jeździ na Fashion Weeki, kurwa. No, jest kurwa seks bombą, jakkolwiek to słowo nie brzmi, jest naprawdę, no kurwa, bo na Fide nagrał o niej piosenkę Bogini, nie? Więc no ona jest naprawdę mocna. I ja nie jestem najpiękniejszy, nie jestem najbardziej umięśnionym człowiekiem na świecie, a mimo to, no kurwa, wiecie jak jest, nie? Więc...
Borys rucha jak dziki.
Ale nie chodzi o hajs, nie chodzi o hajs, naprawdę, bo Roxana taka nie jest.
Borys rucha jak dziki.
Słuchajcie, Roxana ma swój hajs, nie? Ona nie potrzebuje mojego. To w ogóle nie chodzi o hajs, tylko tu chodzi po pierwsze o charyzmę, bo charyzma też w chuj w łóżku.
Słuchaj, Snobi 77, ty napisałeś dla kasy Classic. Słuchaj, moim zdaniem Borys,
Roxana ma swoją kasę
z tym, Borys, jakby poznał twoją matkę i ona by nie wiedziała, kim on jest, nic by o nim nie wiedziała, to był one night stand-up, pierwszy raz w życiu z nim zapierdala, to rozumiesz? Bo on ma taką seksualną energię, że sobie by głowa pękła, jakbyś stanął obok niego, to śmieciu. On minetkę to robi jak dziki, k***a. No i piszesz tak by było i ty to piszesz pod bekę, a prawda jest taka, że jakby dzisiaj się zaczął starać, to jutro już by k***a, wieczorem lizał jej p***, ty maciarzu jebany.
Po pierwsze, bardzo, bardzo dziękuję. Drugie, no chciałbym dokończyć, że no nie, no Roxana totalnie nie jest, nie, no to co powiedział jedno Wiktor jest najważniejsze, że nie jestem debilem i też wiedziałbym, nie?
Dziękuję, Nathan.
Już jakby tak już na koniec dnia, nie? Jako ostateczny argument, no to po pierwsze. A też dla mnie to nie jest żadne podbudowanie ego, no ale nieważne, nieważne, nieważne. Jakby to nie o to chodzi. Chodzi o to, że musisz uwierzyć w siebie, nie? W sensie dla mnie, ja jak zaczynałem spotykać się z Roxaną, dla mnie było coś takiego, że jak będę w stanie, że tak powiem, zdobyć serce Roxany, to będę w stanie zdobyć serce każdego. Dla mnie to jest tak, to jest dla mnie tak, kurwa, że ja teraz wiem, że Rihanna to jest dla mnie
Kwestia, żeby się przeciąć.
Tak, że Rihanna? Jakbym znał Rihannę i miał do niej numer, to bym jutro z nią był na randce.
Nie, mordo, nie dostaję pensji za lizanie grubego dupska.
A ty dostajesz pensję za stawianie spacji przed dwoma znakami zapytania?
Dobra, chuj dupę, teraz zobaczyłem tą spację, to już chuj dupę, nawet ci na to nie odpowiem. Ale słuchajcie, ja jestem brzydki, ja jestem gruby, ja mam małego kutasa, ja większość życia to byłem kompleksiony, ja mam problemy psychiczne i tak dalej, i tak dalej.
No. L, rel, rel.
I słuchajcie, naprawdę, ja miałem takie relacje, że bym o nich nie śmiał wspomnieć, bo byście mi nie uwierzyli, że jakiś śmieć, co siedzi o drugiej na Twitchu, by mógł mieć takie relacje, co nawet nie jest znane. W grze, jak starasz się zrobić coś wartościowego, to nie chodzi o wygląd, nie chodzi o kutasa, nie chodzi o to, jak się czujesz ze sobą, to zawsze chodzi o empatię, o inteligencję emocjonalną i tak dalej. Jak jesteście brzydcy,
Przeczytaj to, co napisał Woletyn. Przeczytaj to, co napisał Woletyn. Na głos.
no ale Wiktor robi palcówkę jak Michał Jacek z nogami, to... Ja słuchajcie, każdą wadę, którą macie w swoim ciele, w swojej psychice, każdy problem, który macie, trzeba nadrabiać, Musicie być świadomi siebie, to jest najważniejsze, świadomość siebie. Uczcie się, siebie, wyzywasz kogoś w necie, ciśniesz tu Borysa na streamie, to się zatrzymaj na chwilę sobie pomyśl, czemu ja go cisnę, Ja go cisnę, bo ma Porsche, bo ma liczną narzeczoną, czy że siedzi w willi jak Rick Ross, kurwa, czy że jest z osiedla. Pomyśl sobie, bo za każdym razem jak ciśniesz kogoś, kurwa, tego statusu, to z czegoś to wynika i problem jest z ciebie. Ja tego teraz nie mówię jako oświecony, ja tego nie mówię jako oświecony. Przypomnę, ja to mówię jako 130-kilogramowy śmieć, co całe życie nie umie schudnąć, ma małego kutasa i był całe życie zakompleksiony.
Mnie to tak ludzie mówią, że jestem populistą i tak dalej, jak pierdolę właśnie rzeczy zupełnie niepopularne, kurwa. Tylko po prostu jestem popularny, ale nie pierdolę rzeczy popularnych. Jakim ja jestem populistą? Kurwa, zobacz, kurwa, jacy ludzie są populistami, ty. A po drugie, jakie?
Ważne pytanie padło na czacie. Ile procent oddajesz miesięcznie Sentino za stworzenie ciebie?
Nie oddaję całe szczęście żadnego procenta Sentino, ale to tylko dlatego, teraz mówię serio. Sentino był moją inspiracją przez bardzo długi czas. Też nawijałem o nim we wcześniejszych moich utworach, ale nie oddaję mu żadnego procentu za stworzenie mnie, ponieważ kiedyś raz wspólnie człowieka, GTA RP.
Co zrobiliście?
W GTA RP wspólnie człowieka, ja i Senti. I dzięki temu on powiedział, że nie muszę nic robić, tylko moment, w którym ktoś będzie tam ogarnie to, to będę musiał się podać, że to ja i wziąć wyrok na klatę dla drużyny.
Czyli ty jesteś Sicariosem, czy nie?
Czy ja jestem Sicariosem? Tak. W GTA RP mówię, że to zrobiliśmy, debile. Ludzie są w szoku. Przecież ja żartuję, no. Czy wy jesteście zwariowani?
Borys, czemu ty mówisz to na live, kurwa,
Jesteście pojebani? Czy wy jesteście zjebani? Jakie to było pytanie?
głupki.
Czemu ja nie płacę pieniędzy Sentino za stworzenie mnie? Sentino akurat jest zajebistym muzykiem. Słucham sobie Sentino często. Przybliż się do kamerki, bo właśnie kończę.
Ju.
Dobra.
<laughs>
Nie no, proszę, niech nikt, możesz się zaklipować, tylko niech nikt nie wysyła tego Roxanie. Nara, trzymajcie się.